Grup, które ostatnio mogły czuć się zaniedbane. Wierzcie w to, że walka, walka o wasze prawa to są również wybory samorządowe. Wierzcie w to, że głosując na lewicę, bo my w to wierzymy, e, widzimy perspektywę poprawy e, jakości waszego życia. Wierzcie w to, że wasze życie również może być związane z siłą samorządu. Dlatego siódmego kwietnia to jest dobry termin do tego, żeby pójść na wybory, żeby zawalczyć o swoje prawa. Dziękuję serdecznie. Zapraszam swojego przyjaciela Marcina Kulaska, sekretarza generalnego partii e, oraz e, ministra w jednym z ministerstw. Proszę bardzo, Marcinie.
Dziękuję. Szanowni Państwo, trudno, trudno mówić po byłej prezydentce, ale jeszcze trudniej Agacie Fisz, jeszcze trudniej po marszałku Czarzastym. Ale szanowni Państwo, piętnastego października Polki i Polacy zadecydowały o zmianie. Głównie młodzi ludzie, młode kobiety, w ogóle kobiety zadecydowały o tym, że odsunęliśmy Prawo i Sprawiedliwość po ośmiu latach rządów, złych rządów. Teraz czas na samorządy. W województwie lubelskim rządził PiS osiem lat, niszczył samorządy. Szanowni Państwo, Lewica jest po to, żeby te samorządy przywrócić obywatelom i obywatelkom, młodym ludziom, starszym ludziom, w średnim wieku i seniorom. Jesteśmy po to, żeby przywrócić normalność, bo złotówkę z Włodawy, z Chełma czy z Lublina widać lepiej i lepiej wiedzą nasi samorządowcy, jak tą złotówkę wydać, niż z umownej Warszawy. Czas na zmiany, mamy najlepszych kandydatów, najlepsze kandydatki. Liderką listy tutaj w okręgu numer cztery jest Agata Fisz, tak jak pan e, marszałek mówił, e, wieloletnia samorządowczyni z dwunastoletnim stażem, jeżeli chodzi o prezydenturę miasta Chełma. Wiemy, jak to zrobić, mamy najlepiej przygotowanych ludzi do tego i zrobimy to. Szanowni Państwo, w poprzednich wyborach mówiono, że jeżeli nie zagłosuje, zagłosujecie na trzecią drogę, to będzie trzecia kadencja PiSu. Teraz jak nie zagłosujecie na Lewicę, nadal województwem lubelskim będzie rządził PiS i niszczył to województwo. Czas na zmiany, czas na Lewicę, czas na kandydatki i kandydatów Lewicy. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana burmistrza Wiesława Muszyńskiego.
Bardzo dziękuję, szanowny panie marszałku, panie ministrze, panie pośle, szanowni kandydaci do Sejmiku Województwa Lubelskiego. Szanowni Państwo, mam to, ten ogromny zaszczyt pełnić funkcję burmistrza Włodawy Ponad dziewięć lat. Wcześniej byłem też radnym miasta Włodawa i jako już doświadczony samorządowiec wiem, jak bardzo ważna jest ta współpraca między samorządem gminnym a samorządem wojewódzkim. Dlatego wiem też, jak bardzo ważna jest dla każdego włodarza móc mieć tą swoją reprezentację w sejmiku województwa. Dlatego chciałbym Państwa bardzo serdecznie prosić, oddajcie głos na kandydatów Lewicy, na kandydatów do Sejmiku Województwa Lubelskiego, których potrzebują mieszkańcy naszych miast, naszych powiatów, którzy będą walczyć o prawa mieszkańców, którzy będą walczyć o te wszystkie sfery życia codziennego, o których mówili moi przedmówcy. Dla mnie, jako dla samorządowca, dla włodarza miasta jest to bardzo ważne, aby w Sejmiku Województwa Lubelskiego byli reprezentanci Lewicy, z którymi będę mógł wspólnie dalej rozwijać i swoje miasto, ale w ten sposób również e, dokonać e, dalej takiej, takiej naprawdę e, rozwoju, dalszego rozwoju województwa lubelskiego. Szanowni Państwo, głosujcie na Lewicy. Mamy reprezentację bardzo solidną od doświadczonych samorządowców, o czym była mowa, od społeczników, od osób, które walczą o prawa, o prawa kobiet, od osób, które walczą o prawa człowieka. Szanowni Państwo, Lewica musi być w sejmiku, w każdym sejmiku, w, w każdym województwie, w całym kraju.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, zanim oddamy głos mediów, mediom i będą mogli zadać pytania, bardzo szybko chciałabym jeszcze przedstawić całą drużynę, która z tego okręgu wyborczego, okręgu wyborczego numer cztery, ubiega się o mandaty do Sejmiku Województwa Lubelskiego. Jest to najlepsza drużyna, której warto zaufać, na którą warto oddać głos. Na miejscu drugim Andrzej Chrząstowski, wieloletni wójt w Wierzbicy, człowiek sprawdzony w pracy samorządowej, teraz na emeryturze, ale w dalszym ciągu udzielający się społecznie. Na miejscu trzecim jest reprezentantka miasta Włodawy, pracująca w służbie zdrowia, pracująca na co dzień z kobietami, Marta Zaleńska. Na miejscu czwartym Fryderyk Dobrowolski. Na co dzień mieszka w Rejowcu, jest to przedsiębiorca, który zajmuje się od lat ubezpieczeniami. Na miejscu piątym młodziutka kandydatka Agata Bober, studentka, ale również już rozpoczęła działalność społeczną. I na miejscu szóstym Dawid Fornal, pochodzący z Krasnegostawu, od ponad dwudziestu lat służący swoją pomocą, swoim doświadczeniem rolnikom z powiatu krasnostawskiego, pracując przy udzielaniu dotacji. Na miejscu siódmym bardzo młodziutka kandydatka, która stawia swoje pierwsze polityczne kroki, ale niezwykle aktywna, również studentka Wiktoria Krysa. Witamy Wiktorię również bardzo serdecznie. I naszą listę zamyka, myślę, że wielu państw, z Państwa znany Mirosław Blacha. Jest to społecznik, przedsiębiorca, a przede wszystkim miłośnik zwierząt, który od wielu lat prowadzi schronisko dla zwierząt w powiecie chełmskim. To jest ta drużyna. Ta drużyna prosi wszystkich Państwa i każdego z Was osobna o głosy siódmego kwietnia w wyborach samorządowych. Z naszej strony to wszystko. Bardzo Państwu dziękujemy. Jeśli są pytania, proszę bardzo. Teraz jest czas dla Państwa.
Nie ma pytań, to teraz czas dla fotoreporterów. Zabieramy mikrofony.